Pozycja numer 2, obraz Leona Wyczółkowskiego, Rybak z siecią. Kwota to 27 tysięcy. Widziałem 27, 28, 28, 30, może być 30, dziękuję, 30. Mam 30, 32 tysiące. 32 tysiące po prawej w tej chwili, 34, 34 tysiące w tej chwili, 30, 40, kto 40 powiedział? 40, dobrze, widziałem, 40, 40 tysięcy. Czy mogę 42, 2, 42 i 4, 44, 44 w tej chwili i 6, 46 tysięcy mam w tej chwili, 48 i 50, czekam na 50, mam 50, dziękuję, 50. 50 tysięcy w tej chwili. 50 tysięcy mam w tej chwili po raz pierwszy. 50 tysięcy w tej chwili po mojej prawej, 52 widziałem, 52 tysiące. 52 tysiące i 4, 54 i 6. 55, dobrze, 55, 55, 56, 57, 57, 57, 58 widziałem, dziękuję, 58, może 60. Czy mogę 60 zobaczyć? 60 tysięcy, dziękuję, mam 60, mam 60 po mojej prawej. 60 mam po raz pierwszy, proszę o 62, no chociaż 61, 60 tysięcy mam w tej chwili, ciągle u pani jest 60. 60 po raz pierwszy, czekam na 61. 60 tysięcy mam w tej chwili, 60 tysięcy mam w tej chwili po raz pierwszy, proszę o 61. 60 tysięcy mam ciągle u pani 60. 60 po raz pierwszy, 60 tysięcy mam po raz drugi i 60 tysięcy, uwaga, jeśli nikt...
61.
No tu pan mnie zaskoczył, 61, dobrze, 62, 62 po mojej prawej, 62. To właśnie państwo widzieli włączenie się internetu, kiedy internetu nie było. 61, 62, 62 jest u pani, 62, proszę o 63, czekam na 63 tysiące. Mam 62 po mojej prawej po raz pierwszy, 62 po mojej prawej po raz drugi i 63 tysiące internet, 63 internet, czy sala powie 64?
63.
Czekam na 64. 63 w internecie po raz pierwszy. 63 w internecie po raz pierwszy. 63 w internecie po raz drugi. 63 w internecie, uwaga panie Marcinie, będziemy zamykać. 63 tysiące, uwaga, bez zmian jest. 63 w internecie, uwaga, po raz trzeci. Sprzedany za 63 w internecie, dziękuję bardzo.